Halleluja! Chwalmy Boga, naszego Króla, Jehoshua Mesjach. Kolejny dzień dzięki łasce Boga przeżyty. <laughs> Alleluja. Kolejny dzień spędzony, chcąco, niechcąco, <laughs> ale na rozmyślaniu o Słowie Boga. Nic na to nie poradzę. Po prostu taki jest umysł Chrystusowy we mnie. Zgodnie z Psalmem pierwszym, błogosławiony mąż, który zakon Pana rozważa wciąż. No i to jest takie bardzo realne, rzeczywiste w moim życiu. I dziś cały dzień mi chodziło po głowie, a może po głowy połowie. <laughs> Co to jest Ewangelia? Co to takiego jest? Tylu ludzi głosi Ewangelię, mówi, Ewangelię głosimy, Ewangelię głosimy. Ksiądz katolicki wierzy, że Ewangelię głosi, papież wierzy, że Ewangelię głosi, pastor na niedzielnym kazaniu wierzy, że Ewangelię głosi, ewangelista na ulicę wychodzi, Ewangelię głosi. Co to jest? Co to jest Ewangelia? Apostoł Paweł w liście do Koryntian ostrzega, kiedy przychodzi ktoś i głosi wam innego Jezusa i zwiastuje inną Ewangelię i przyjmujecie innego ducha, znosicie to z łatwością. Inna Ewangelia. Jak można się dać nabrać na innego Jezusa, na inną Ewangelię? Jak to jest możliwe? Widać, że to jest możliwe, bo ktoś przychodził do Koryntian i głosił im innego Jezusa, inną Ewangelię i przyjmowali innego ducha. Nie tego ducha, którego miał apostoł Paweł, innego ducha. I to był taki duch, którego każdy z chrześcijan lekko, łatwo i przyjemnie słuchał. Innego ducha przyjmowali, inną Ewangelię. Kiedy głoszono im innego Jezusa. Jest takie niebezpieczeństwo, że mogą ci głosić innego Jezusa, innego ducha, inną Ewangelię. I będziesz to lekko, łatwo i przyjemnie przyjmował. Słuchałem też dzisiaj, o, na tym device, słuchałem cały dzień.
Złośliwie. Dom się buduje mądrością, a roztropnością umacnia. Rozsądek napełnia spichlerze wszelkimi dobrami.
Rozsądek napełnia spichlerze wszelkimi dobrami. Przypowieści Salomona. Rozsądne podejście do Słowa Bożego napełni ciebie wszelkim duchowym dobrem i dostatkiem od Boga, zrozumieniem, objawieniem i poznaniem Słowa Jego. Rozsądne podejście. Można podchodzić do Biblii w sposób nierozsądny. I można w ten sposób się załatwić na amen.
Inna Ewangelia, inny duch, inny Jezus. Jak to jest możliwe, że chrześcijanie w Koryncie z łatwością przyjęli inną Ewangelię, naukę o innym Jezusie, dali się zwieść? To znaczy, że na pierwszy rzut oka ten inny wygląda tak jak ten prawdziwy. I jak tak słuchałem dzisiaj przypowieści Salomona, to wiele razy w przypowieściach Salomona przez tę księgę Bóg ostrzega przed słowami cudzołożnej kobiety, które gładko spływają z jej ust. A w końcu ona staje się gorzka i zabójcza i te słowa jej są trucizną. Ostrzega słowo przed mruganiem kobiety cudzołożnej, przed jej oczami, przed uwodzicielskimi spojrzeniami. Ostrzega również przed winem, które gładko spływa do twoich wnętrzności, a potem otępia twój umysł, także nie widzisz w sposób trzeźwy i rozsądny. Jesteś pod wpływem wina i twój umysł jest przyćmiony i nie rozumie tego, co mówi Biblia. I ja to odnoszę do duchowych rzeczy, że tą wszeteczną, cudzołożną kobietą jest Kościół rzymskokatolicki. Wszetecznica babilońska, która rozsiadła się na siedmiu wzgórzach. Miasto Rzym. Tam, gdzie teraz przeniósł się i rezyduje duch babiloński, wszeteczny duch kultu niedzieli. I jest napisane w Księdze Objawienia Jana, że ta wszetecznica upiła narody winem swojego nierządu, fałszywą nauką, fałszywą doktryną. Także narody, ich umysły są otępiałe, przyćmione, nietrzeźwe. I takie podejście ludzie dzisiaj mają do Biblii, do nauczania biblijnego, do Ewangelii. Stąd moje pytanie, czym jest Ewangelia? W Marka jeden jest napisane, że Jezus Chrystus po uwięzieniu Jana Chrzciciela głosił Ewangelię i wzywał mieszkańców Judy, wzywał Hebrajczyków. Opamiętajcie się, bo przybliżyło się Królestwo Boże. Opamiętajcie się i nawracajcie się. Do czego się mieli nawracać? Żydzi, do czego mieli się nawracać? Do kogo? Do Boga Izraela.
Dlaczego mieliby się nawracać i od czego odwracać? Od kogo odwracać? Odwracać się od diabła, odwracać się od grzechów swoich, nawracać się do Boga i do Jego mądrości zawartej w Jego Słowie, do Słowa Bożego. Nawracać się do przykazań świętego Boga, do drogi doskonałości, do Tory, którą głosił Jezus Chrystus. To jest Ewangelia. Dobra nowina o tym, że Bóg jest gotów przebaczyć nasze grzechy. Jeśli się opamiętamy, podejmiemy decyzję, że chcemy przestać grzeszyć i że chcemy chodzić Jego drogami. Właśnie to głosił Jezus Chrystus w pierwszym rozdziale Ewangelii Świętego Marka. Zauważcie proszę. Nie głosił o swojej śmierci krzyżowej i nie głosił o swoim zmartwychwstaniu. To przyszło później. To przyszło później. To była ratyfikacja przymierza, yy, które Bóg zawarł z Abrahamem. Śmierć Syna Bożego. To była ratyfikacja przymierza, które Bóg miał z Abrahamem. Nowego przymierza, w którym jesteśmy obecnie. A na czym ono polega? Na tym, że się odwracamy od naszych grzechów. Że Bóg wybaczył nam nasze przeszłe grzechy. Po to, abyśmy uświęcali swoje postępowanie, abyśmy wzrastali w sprawiedliwości i chodzili drogami Boga, a nie własnymi drogami. Abyśmy odwracali się od grzechów naszych, uświęcali się i coraz bardziej z dnia na dzień nasze drogi były wykonywaniem woli Boga wyrażonej w Jego przykazaniach. Przestępstwo prawa jest grzechem, tak mówi apostoł Jan w swoim pierwszym liście. Grzech jest to przestępstwo prawa Bożego. Po co Bóg dał swojego Syna za nasze grzechy? Po to, abyśmy wzrastali w sprawiedliwości, dojrzewali, nie byli już dziećmi miotanymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie na bezdroża błędu, dziećmi, które lekko i łatwo przyjmują, kiedy głosi się im innego Jezusa, inną Ewangelię i przyjmują łatwo innego ducha. Ducha bezprawia, ducha nieprawości, ducha kompromisu i relatywizmu. Relatywizującego przykazania Boże ducha.
I Kościół, tak zwany Kościół niedzielny, słowa Kościół nie ma naprawdę w Biblii, jest słowo kongregacja, zgromadzenie, ono odnosi się zasadniczo do Izraela. Ale Kościół niedzielny właśnie jest pełen tego ducha relatywizmu, ducha bezprawia, ducha kompromisu z systemem tego świata. I Kościół chrześcijański głosi zwiedzenie, głosi nieprawość, głosi przeciwko przykazaniom Bożym. Naucza odstępstwa od świętych przykazań Boga. Głosi inną Ewangelię, innego Jezusa. Jest to inny duch. Jest to duch innego, zastępczego, zastępującego prawdę Chrystusa. Duch alternatywnego Chrystusa. Moglibyśmy tak przetłumaczyć słowo antychrystos z greki. Albo duch po prostu antychrysta. Ale w znaczeniu takim, że jest to duch, który udaje Jezusa Chrystusa i bardzo subtelny i chytry sposób, jak to wąż, <laughs> najchytrzejsze ze stworzeń, zwodzi nawet wybranych, nawet wybranych potrafi zwieść. Chytrością swoją szatan zwiódł Adama i Ewę. Zwiódł Adama i Ewę w sposób bardzo subtelny, wmawiając im, że kiedy zjedzą z owocu poznania dobra i zła, kiedy będą polegać niejako na swoim umyśle, to wtedy wypełnią wolę Boga i staną się jak Bóg. I to nie jest droga Boża. Boża droga jest poprzez drzewo życia. Tym drzewem życia dla nas jest Chrystus Jezus. Duch świętości, którego nasz Zbawiciel nam posyła. Nauczycielka, która wprowadza nas we wszelką prawdę. Nie zasmucajmy jej, ale bądźmy poddani temu, co ona chce nam objawić ze Słowa Bożego. A chce nam objawić relację Syna z Ojcem, chce nam objawić Syna. Ona zawsze przychodzi, aby wywyższyć Syna. Nie wywyższa siebie samej, Ruach HaKodesh, Ducha Świętości. Ona przychodzi, aby wywyższyć Syna. Halleluja. I w ten sposób też możemy poznać, czy nasze życie jest poddane Ruach HaKodesh, Duchowi Świętości, Boga Izraela. Czy nasze życie, nasze słowa i czyny, naszą dążnością, czy jest wywyższenie Syna Bożego, czy wywyższenie ludzkich tradycji, nazw różnych denominacyjnych organizacji, czy wywyższenie Syna Bożego i Królestwa Jego, które przychodzi w mocy i chwale. Chwalmy Jezusa Chrystusa, Jahusza Mesjach, Syna Bożego, który zasiadł po prawicy tronu Najwyższego i który przyjdzie w mocy i chwale.
Oby zastał nas w wierze, <laughs> zaangażowanych w pracę dla Jego Królestwa. Halleluja. Niech nam Bóg pomoże wzrastać w sprawiedliwości i w świętości poprzez prawdę Jego Słowa. Amen. Go home, read your Bible.